Przepraszam bardzo. Przepraszam, że zajrzę, może trochę nieelegancko, ale tu... A, myślałem, że to książka Zmień Kurs Przywództwa, a to socjologia codzienności. Pozwoli pan, że się przysiądę. Czy to pan jest tym słynnym kapitanem? Czy pan jest Davidem Marquetem?
W czym mogę służyć?
Jestem zaszczycony, panie kapitanie. To pan jest tą osobą, która opisała to w książce Turn the Ship Around, jak z najgorszej jednostki atomowej doprowadzić w niespełna rok do najlepszej, angażując załogę. Czy to się stało naprawdę? To pytanie mnie nurtuje. Czy to miało miejsce, panie kapitanie?
To się wydarzyło naprawdę. Zostałem kapitanem najgorszej jednostki w US Navy, Santa Fe. I poprzez zmianę modelu przywództwa w ciągu niespełna roku staliśmy się najlepsi w amerykańskiej marynarce wojennej.
To jest niebywałe doświadczenie, jestem pod ogromnym wrażeniem, bo z tego, co czytałem, zamienił pan wykonawców, ludzi, których byli bierni, w proaktywnych ludzi, którzy brali odpowiedzialność za swoje działanie i stało się to w armii. To, co mnie nurtuje, to czy jest to możliwe, żeby zrobić w biznesie, bo o tym każdy kapitan w biznesie marzy, aby takie zespoły mieć.
Jeśli było to możliwe na okręcie podwodnym z bronią atomową, z napędem atomowym, jest to możliwe wszędzie, a może nawet przede wszystkim w biznesie, kiedy mamy to środowisko wokół zmienne i nieprzewidywalne.
Cóż, pozostaje tylko jeszcze jedno pytanie. Czy jest możliwe, aby ten styl przywództwa, budowanie takiej kultury przećwiczyć w wirtualnej rzeczywistości na symulatorze?
To jest najlepsze środowisko laboratoryjne, gdzie możemy przyjrzeć się naszym reakcjom w stresie, w realizowaniu bardzo skomplikowanych misji, przemyśleć i zastanowić się, jak możemy rozwijać nasze umiejętności przywódcze.